Kasper Mil dla Fansportu, z nami Don Diego and Steel!
And still, witam serdecznie.
Zrób to jeszcze raz, to przed chwilą, musisz. Cholera jasna, ale to była genialna walka w twoim wykonaniu. Y, Początek był ciężki, Łukasz y, przetrwał rundę, ale ja widziałem, że w tej pierwszej rundzie już go capnąłeś raz. Myślałem, że to już będzie, wiedziałem, że to będzie już kwestia czasu. Początek drugiej rundy, jeju, jaki to był knockout.
Znaczy, game plan był e, taki jak e, powiedzmy walka, no to troszeczkę za bardzo podpaliłem się w tej pierwszej rundzie, chciałem trochę jeszcze bardziej osłabić e, Gołcika i trochę za mocno wchodziłem tymi ciosami niektórymi, ale w drugiej rundzie, no właśnie już mówiłem, akcja numer cztery przygotowana, osłabienie, zwrócenie uwagi na doły i później mark i cios.
Odczułeś jakiekolwiek ciosy? Tak patrzę na ciebie i...
Delikatnie gdzieś tam przy wymianie jakiś tam e, był cios, bo wiadomo, to są gołe pięści, więc jakieś tam odczucie, ale nówka nieśmigany.
Co dalej, Mateusz, co dalej? Bo y, kurczę, powoli brakuje przeciwników dla ciebie. No idziesz jak burza, the champ is here, cały czas ja to powtarzam i chyba na razie się nie zanosi, że oddasz to, oddasz pas.
Jeszcze się taki nie urodził, co by Don Diego pokonał w Gromdzie.
Tak myślisz?
<laughs> Nie no, świruję, oczywiście jestem tutaj niekwestionowanym mistrzem i no i nie zamierzam e, pozbyć się tego pasa, a zamierzam pieścić go do końca, żeby już na zawsze został na tych biodrach, żeby już był zawsze na mojej półeczce i w domu i żeby było wszystko jak należy. No wiadomo, najważniejsze w tym wszystkim jest zdrowie, ale Diego zostaje tutaj w Gromdzie, Diego ma się zdrów i, i jest cacy.
E, Zgadałem z Balboą, jak wygrał pojedynek z Savage'em i powiedział jedno, no ja czekam na rewanż, czekam na Don Diego, będę przygotowany, wiem, że to jest mistrz, wiem, jak walczy i teraz będę lepszy. Jakieś słowo na ten rewanż? Bo chyba się na to wszystko zanosi.
No dokładnie, umowa to umowa, także mordzia, robimy to.
Mateusz, jeszcze raz wszystkie wielkie gratulacje, no and still champ is here, nie wiem, ile to jeszcze potrwa, tak jak powiedziałeś wczoraj, ten pas bardzo cię lubi, no ja też coś tak czuję, jak widziałem dzisiaj w akcji, że to jeszcze trochę potrwa.
Jeszcze potrwa długo, długo, długo.
Jeszcze raz wielkie gratulacje dla, dla Matiego, my się już żegnamy, trzymajcie się and still!
And still, essa!